Zacznę od zdefiniowania takiego interfejsu, tutaj w ciapkach mówię, gdzie chciałbym utworzyć jakąś bazę danych. To będzie duże uproszczenie, bo to u nas będzie tylko zwykła funkcja, ale wyobraźmy sobie pod spodem, że jest jakiś wspaniały silnik bazodanowy. Gdzieś w odmętach naszej produkcji jest funkcja, której jak damy I D jakiegoś użytkownika, to zwróci nam jego imię. Ponieważ to gdzieś tam jest w tych mikrousługach, gdzieś tam bierzemy to po sieci, to może się to nie udać. Taka funkcja getUser, która będzie przyjmować I D, będzie zwracać string, no bo jakieś imię, może się nie udać, to znaczek zapytania. I normalnie to powinno jakoś tam szaleć, ale my po prostu sobie potem poswitchujemy. To jest ten moment, kiedy trzeba wypić pół litra, żeby to zobaczyć. Nasza wspaniała baza danych będzie miała dwóch userów. Dwoje userów? Dwóch? Dwoje?
Dwoje chyba.
Dwoje. Dwoje się i troje. I D jeden, I D dwa. Tutaj jak ktoś poprosi jakieś, jakieś inne, no to kurde, dlaczego o to prosisz?
Widzę, że tam dałeś emotkę policjanta.
No, żeby, kurde, ktoś nie wie, o co prosi, to może ktoś tutaj próbuje nas wybadać, co my tu mamy.
Okej.
Albo generuje jakieś I D-ki, żeby zobaczyć, może trzeba go, wiesz, odciąć.
Może.
W momencie, jak chcemy zobaczyć, jak ten nasz wspaniały silnik działa, to wystarczy, że wywołamy funkcję getUser, przekażemy tam jakieś mniej lub bardziej losowe parametry i dostaliśmy to, co chcemy. W pewnym sensie możemy powiedzieć, że to, to definiuje nasz interfejs do capability pobierania usera. Zastosuję tą sztuczkę, że stworzę nową referencję. Kontrakt jest taki, że potrzebuję I D, które jest intem, a zwrócę stringa, chyba że nie zwrócę. W tym momencie ten kontrakt spełnia moją metodę getUser. To przykleję tu, żeby nie było wątpliwości. Prawa szybkiej literóweczki. Zostaje to samo. Nawet widać, że jest odpalona implementacja. Ta ekstra referencja właśnie służy nam jako taka warstwa abstrakcji. Tutaj mogę przypisać dowolną funkcję, która przyjmuje int i zwraca być może string. Powiedzmy, że chciałbym tak ograniczyć korzystanie z tego A P I, że ktoś może zapytać się tylko o trzech użytkowników. Trzy razy wykonać jakieś zawołanie, za każdym następnym razem już nic się nie będzie działo. Napiszę sobie funkcję, która będzie mi owijać to capability i je troszeczkę modyfikować. Parametrem do tego oczywiście będzie oryginalny capability, które chcę nazwijmy to, udekorować. Kolejny argument to jest limit, no to nazwę times. Mam funkcję, która przyjmuje funkcję, przyjmuje limit, no i zwraca mi funkcję.
Brakuje ci chy- chyba pytajnika.
A oczywiście tak. Tutaj oryginalnie też przyjmowaliśmy być może, to tu zwracamy być może, good point. Jest to nasza sztuczka z początku odcinka, czyli mogę mieć w tejże funkcji jakąś taką lokalną zmienną i niech ten local limit wystartuje z tą wartością times. Następne, co muszę zrobić, no to zwrócić funkcję. To jest ten mój kontrakt, więc mogę napisać funkcję. Kontrakt jest taki, że muszę przyjmować jakieś A i muszę zwrócić jakieś B.
Być może.
Jeszcze tutaj ciałka nie zdradzę, natomiast mogę już zwrócić referencję do tej funkcji, chociaż nie będzie do nas krzyczeć, że nie mamy returna, ale krzyczy, że tu nie mamy returna. Czas sprawdzić albo zaimplementować ten nasz kontrakt. Chciałbym powiedzieć, że tak długo jak limit jest większy od zera, to mogę wywołać albo dostać spodziewaną wartość z tego oryginalnego capability, natomiast jak nie, no to nie chcę, żeby był wywoływany. Użyję do tego guarda. Tak długo jak local limit jest większy od zera, to chcę biec dalej kod, a jeżeli nie, no to, to zwracam none. W następnym kroku, no oczywiście muszę jakoś ten local limit zdekrementować. Teraz jakoś muszę wyprodukować to B. Całe szczęście jest oryginalny capability, który po prostu mogę zawołać, przekazując ten argument A, żeby tak bardziej było widoczne. I teraz kompilator powinien być przeszczęśliwy. Mogę stworzyć takie capability pobierania jakiegoś usera, które się wykona powiedzmy max trzy razy. To jest właśnie ta część, kiedy udekoruję to moje capability oryginalne, czyli capability get user, limit trzy razy. Get user max three times oraz capability get user mają ten sam typ. Wszystko, co potrzebuje tego cuda, łyknie jedną i drugą wersję. Oryginalną i udekorowaną, nie przez interfejs, tak, czyli bezpośrednio mogłoby łyknąć get user lub to, lub w tym wypadku to. Teraz jak się tym przejadę, to raz, to dwa, trzy, jak teraz pobiegnę, to widać, że wszystko działa. Każde kolejne wywołanie już powinno mi nie zadziałać, w sensie powinno mi zwrócić none. W bardzo prosty sposób mam odseparowane od siebie różne logiki. Tutaj, w tym kawałku, w tych klamerkach, definiuję, co to znaczy ograniczyć coś. Wyżej w getUser już jakby mówię, co to znaczy pobrać użytkownika. Te rzeczy nie są ze sobą przeplecione, tylko skomponowane. W jednym miejscu mogę się skupić tylko na jednym, owinąć to kolejną warstwą, na której mogę się skupić znowu tylko na jednym. Łatwiej się rozumie taki kod?
Łatwiej się komponuje, jak widać, i łatwiej się testuje. Zawsze warto pobawić się tym kodem. Ja jestem bardzo zaskoczony, jak taki prosty mechanizm, czyli funkcja, jest uniwersalny. Co z nim można zrobić? I żeby pchnąć ten przykład dalej, to powiedzmy mamy takie przedziwne wymagania, że każde zapytanie do tej bazy danych musi posiadać jakiś audyt. Musi nam powiedzieć co i kto. Czas napisać kolejną funkcję o jakże wdzięcznej nazwie audyt. Tu już pewne rzeczy będą monotonne, ale to jest po to, żeby się lepiej utrwaliło, żeby jeszcze poczuć, jak bardzo ten sam pomysł można reużyć, jakby dodać mu nowe konteksty. Uczymy się raz, a zwracamy cały czas. Będziemy dekorować jakieś capability. Tutaj interfejs będzie taki sam jak tu. Potrzebujemy wiedzieć co, potrzebujemy wiedzieć kto, a jeszcze ciekawiej, możemy się dowiedzieć, w którym pliku, a jeszcze lepiej w której linijce.
O kurczę. To daj jeszcze kiedy. <laughs>
Będzie when.
Date time now chyba jest taka statyczna metoda na date, date time'ie?
No dobra, zobaczymy. Najwyżej będziemy odkręcać te when albo przekazywać je głębiej. Zwracamy funkcję, która przyjmuje A i zwraca być może B. Czas na tego naszego printa, no jako audyt to równie dobrze może być zapisywane do pliku, ale ze względów edukacyjnych będziemy po prostu to printować. Jest po prostu łatwiej to cudo zrobić. Potrzebujemy jeszcze yy, dopisać when.
When.
To może when na samym początku, co?
Dobra.
I oczywiście sobie stworzymy takiego pipeline'a, który oprócz tego kto, co i kiedy, podpowie nam, co było na wejściu i co było na wyjściu. To już widzieliśmy wyżej, to teraz po prostu to wkleję. Po prostu jest to pipeline. Używam tej metody, tego capability log with message, wołam oryginalne capability, a później wytegacam zwróconą wartość. Escaping closure. Ok. Proszę bardzo, kompilatorze.
Jacy kumple już, ja pierdzielę. <laughs>
A wiesz, to jest naprawdę trud-, trudny związek.
Podejrzewam.
Trudne sprawy. Nie jest kratka. A więc teraz potrzebujemy użyć tego capability. Audit i potrzebuję tak. Oryginalny capability, to jest ten get user, który pełni rolę interfejsu, tak, int to string, what. Getujemy usera. To będzie add, a tu chcemy domyślny argument file, więc już nie będziemy potrzebowali tego. I teraz mogę wywołać to moje zaudytowane capability z I D jeden, z I D dwa, no niech będzie trzy, idziemy tym razem w ten sposób. I zobaczmy, co się stanie. Ja już wiem, że będę potrzebować tutaj trochę miejsca. <laughs> Całkiem na bogatości opis, widać nazwę pliku, widać linijkę, widać nawet, kiedy zostało to wywołane, widać też, kto robił co, z jakim parametrem. Widać tutaj, jaki wszedł argument i jaka była wartość tego. Jeżeli nie do debugowania, to mogą być takie systemy, które wymagają tego typu logowania, patrzenia na aktywność. Jeżeli Ed chce, to może przekazać tą zdolność dla Johna. Tutaj jest takie rozumowanie, że jeden użytkownik albo jedna instancja może dostaną zdolność udekorować, że przekazuje ją komuś innemu, żeby w imieniu tej pierwszej instancji wykonała jakąś pracę.
Wow.
Kolejne capability, długa nazwa. I teraz trochę to połamię, żeby jakoś się tam mieściło. Widać, że dekorujemy już raz udekorowaną capability. Mówimy, co będzie robione. Tutaj przekazujemy, kto to będzie robił. To zamienię na to, żeby trochę się pomieściło nam w tej konsoli. No to teraz jest w ogóle na bogatości. No to może zacznijmy od jednego, żeby się nie pogubić w tym wszystkim. Widać, kto robi co, kiedy, <laughs> z jakim wejściem, jakim wyjściem. John używa zdolności Edwarda, żeby pobrać usera I D jeden. Widać przekazany ten argument, wiemy kiedy. Dodatkowo widać tutaj kolejny raz to wywołanie, tak? No bo mamy tą cebulę, która już raz to wywołuje. Przechodzimy przez te wszystkie warstwy, więc to wszystko nam się tutaj wydarza. Dla jednej linijki mamy całe mnóstwo dodatkowych informacji. I jeszcze raz to powtórzę. Oryginalna logika nie jest zaśmiecona, dajmy na to, tym printowaniem dwa razy do tego, tylko cały czas możemy się skupić, uwaga, na tej logice biznesowej. To jest czyściutkie, niezaśmiecone. Można popchnąć ten pomysł jeszcze dalej.